Turbowoda, krótka piłka. I lecimy z pytankami.
Tak, lecimy.
Drugie imię. O, już pierwsze śmiechy będą. Zdzisław, po dziadku. Ulubiony numer dwadzieścia siedem. Ulubiony klub piłkarski Real Madryt. Idol z dzieciństwa Roberto Carlos. Ulubiony kolor niebieski. Ulubione danie pizza. Ulubiony artysta lub zespół. Czyli co, zespół jakiś, e, co, piosen- piosenki, tak? Chodzi? To kurczę Zenon Martyniuk. Ulubiony film? Nie ma chyba takiego.
Daleko od nas.
Kevin niech będzie, Kevin.
Mm.
Teraz świąteczne to Kevin niech będzie. Mm, ulubiony samochód Mercedes. Ulubione zwierzę rybki. Ulubiony sport poza piłką nożną. Każdy sport w sumie lubię, każdy oglądam. Ale niech będą skoki narciarskie. Miejsce, które chciałbym odwiedzić. Madryt. E, najlepszy prezent, który kiedykolwiek dostałem. O kurde, nie wiem. Mam nadzieję, że jeszcze dostanę jakieś coś fajnego, bo chyba na tą chwilę to nic takiego nie utkwiło w pamięci. Aktualnie najważniejsze wydarzenie w moim życiu. No to chyba teraz niedawno się wydarzyło akurat. Zaręczyny. Ulubiony przedmiot w szkole. Kanapka. Eee, dwa plus dwa <laughs> razy dwa.
Tak!
dwa razy dwa, cztery plus dwa, sześć. Z tym nie ma akurat problemu. <laughs> Tatuaże. No, kiedyś chciałem całą rękę sobie wytatuować, ale na razie jakoś tak jeszcze się nie, nie przydarzyła okazja, żeby to zrobić. Po zakończeniu kariery będę. Kariery, kurde. No pewnie dalej coś ze sportem, jakaś trenerka albo coś z tym związanego. Pierwsze zwierzę, które idę zobaczyć w zoo małpy. Może kilku kolegów bym tam spotkał. Gdybym był rzeczą, to byłbym piłką. Ulubiony bohater z filmu lub książki. O kurde, nie mam ulubionego bohatera. Kurde, dajcie podpowiedź jakąś. Kevin. Dobra, niech będzie Kevin.
Albo ciastek, masz na bluzie ciastka.
Ciastek, dobra, ciastek. Eee, e, gdybym mógł do końca życia nie robić jednej rzeczy, to... No nie wstawałbym pewnie, leżałbym w łóżku cały dzień. Serial lub film, w którym chciałbym zagrać. Nie wiem, w jakim ja bym filmie chciał zagrać. Ogólnie z aktorką, to nie jedno bym chciał zagrać, ale obojętnie chyba w jakim filmie. Największy żartowniś w szatni. O, kilku jest, ale Radziu. Zawsze kąśliwe żarty. E, najlepszy technik. Dela. Nie, nie ty brewka. Największy strojniś. Niech będzie Archie znowu. Największy pantoflarz Archie. Największy krytyk na boisku. W sumie to nie ma chyba takiego. Wcześniej był Ryba, a teraz raczej nie ma takiego na boisku chyba. Przynajmniej ja z nikim nie miałem żadnych spin. Synek trenera. To kilku też chyba będzie. Na pewno nie ja.
Pierwszy na treningu. Kurczę, ja przychodzę w sumie czasami jako pierwszy, ale jeszcze Mariusz widzę, że często jest. Zawsze spóźniony, to większa połowa, zawsze spóźniona. Pierwszy pod prysznicem na pewno nie ja. Dwie lewe nogi. Kurczę, jakbym miał dwie lewe nogi, to akurat w moim przypadku by fajnie było. Ale dwie lewe nogi, czyli że słabe nogi, tak?
Kto, kto, kto jest takie dwie nogi w drużynie?
Domin. Bo on tylko biega. Przed meczem lubię słuchać. Disco polo zawsze słuchamy dużo. Akurat mi to nie przeszkadza, mogę słuchać cały czas. Trener, z którym chciałbym pracować. W sumie to z każdym trenerem mi się dobrze pracowało, a z którym chciałbym pracować, co jeszcze z nim nie pracowałem, to nie wiem, no bo go nie znam, no nie? Także chyba nie ma takiego. Mój najlepszy mecz. Kilka było w, w sumie dobrych meczów, ale z Niemcami tak wspominam najfajniej mecz. Wygraliśmy trzy dwa. Najładniejszy stadion, na którym grałem. Też kilka było, ale chyba najfajniejszy to stadion Herthy Berlin. Największy, na którym grałem. Stadion, na którym chciałbym zagrać, stadion Realu Madryt. Dwóch na jednego z bramkarzem strzelam czy podaję? Podaję? Tak, podaję. Dodatkowy trening czy spotkanie integracyjne? Trening, a po treningu spotkanie. Mój sposób na pomeczową regenerację. Jak kiedyś trener Smuda powiedział, walnąć piwko i, i spać. Moja największa wada. Prawa noga. Największa zaleta. Lewa noga. Swój pierwszy kontrakt reklamowy podpiszę z... Chodzi co, o co? O markę jakąś, tak?
No, jakąś markę. No.
To ja niech będzie... Płatki owsiane niech będą. Mm, gdybym nie grał w piłkę, to... Kurczę, to po co wtedy żyć? Jakbym nie grał w piłkę. Nie no, musiałbym grać w piłkę, nie ma innej opcji. Zapraszam do oglądania krótkiej piłki. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.